W ramach tegorocznych Dni Rymanowa i Rymanowa Zdroju odbyło się szereg imprez sportowo-kulturalnych. Obchody zakończyła we wtorek 16 sierpnia uroczysta sesja poświęcona jubileuszowi 140. rocznicy odkrycia źródeł wód mineralnych w Rymanowie Zdroju.
Dzisiaj akurat przypada jubileusz 140-lecia. Anna z Działyńskich-Potocka ze swoim mężem Stanisławem i synem Józiem odkryli w miejscu obecnej pijalni źródła wód mineralnych, które dały początek naszemu uzdrowisku. To od tego rozpoczęła się działalność lecznicza na tym terenie i to dzięki Annie przede wszystkim, która była bardzo emocjonalnie zaangażowana w rozwój naszego zdroju, no mamy to, co mamy. Jesteśmy jej wdzięczni za to, że właśnie wykorzystuje się te dary natury w postaci mikroklimatu, w postaci wód, które są pomocne w leczeniu wielu chorób, jak również jest okazja też wypocząć na łonie natury na tym terenie. Rymanów Zdrój cieszy się coraz większym powodzeniem. Rok 2016 to jest rok jubileuszy. 15 marca obchodziliśmy 640-lecie lokacji miasta, a 16 sierpnia 140-lecie odkrycia źródeł zdrojowych. I wówczas była uroczysta sesja poświęcona temu jubileuszowi, jak i również dzisiaj. No chcemy to zamknąć właśnie te uroczystości Dni Rymanowa i Rymanowa Zdroju, tegoroczne obchody właśnie tą uroczystą sesją.
Rymanów Zdrój istnieje faktycznie od 1876 roku, jednak dopiero 16 sierpnia 1996 roku, w 120. rocznicę odkrycia leczniczych zdrojów mineralnych, uchwałą Rady Miejskiej w Rymanowie utworzono wieś Rymanów Zdrój, składającą się z obszarów dotychczasowych wsi Deszno, Wołtuszowa i południowej części wsi Posada Górna.